Cześć, mamy już listopad, w zasadzie grudzień za pasem, a do tej pory nie było ode mnie jeszcze polecanych zestawów ani laptopów na ten miesiąc. I nie będzie. Jest to doskonały moment na poradnik prezentowo-zakupowy. Wszystkie przygotowane przeze mnie propozycje dostępne są od ręki w sklepie Komputronik. I co ważne, nie są to drogie propozycje, bo prezent ma być fajny, nie musi być kosztowny. Zaczynamy! Zanim przejdę do konkretnych propozycji, zachęcam do pobrania z linku w opisie nowej aplikacji partnera kanału sklepu Komputronik. Dzięki niej dostaniecie raty 3 razy 0% z miesięcznym odroczeniem płatności, więc za zamówione prezenty możecie zapłacić dopiero po świętach. Dodatkowo tylko z aplikacją macie wydłużony czas zwrotu czy rabaty większe jak standardowo na stronie www. A i transport darmowy bez limitu wartości produktu, co może się bardzo przydać, zwłaszcza że moje propozycje w większości będą naprawdę niedrogie. Link znajdziecie tak w opisie, jak i przy piętym komentarzu do pobrania aplikacji. A pobranie właśnie z tego linku będzie też wyrazem wsparcia dla mojego kanału, dlatego gorąco zachęcam. Pierwsza moja propozycja to podkładka, a właściwie podkładki pod myszkę i klawiaturę. Moim zdaniem jest to bardzo fajny i zawsze przydatny gadżet dla każdego fana technologii, który korzysta ze stacjonarki czy nawet laptopa, a czasami niedoceniany. Ceny zaczynają się już od około 30 zł za wersję XL. Duże, dla myszki i klawiatury. Co więcej, wybór jest tak ogromny i można dobrać podkładkę pod wystrój wnętrza czy ulubiony motyw z gry. Link wrzucę Wam więc do całej kategorii, a nie tylko jednego konkretnego modelu. Ale będzie to link tylko i wyłącznie do dużych modeli w rozmiarze XL i większych, bo moim zdaniem komfort korzystania z nich jest najlepszy. Macie tego dowód. Druga moja propozycja to już konkretny produkt. Ładowarka indukcyjna od firmy Hama. Dokładnie model QI FC15. Jak sama nazwa wskazuje, jest to ładowarka o mocy 15 W, a więc wystarczająca dla większości użytkowników. Zasilana za pomocą uniwersalnego złącza USB-C i o bardzo uniwersalnym, stonowanym wyglądzie. Za jej pomocą szybko i przede wszystkim bezprzewodowo naładujecie telefon, słuchawki czy inne urządzenie oferujące ładowanie bezprzewodowe. Fajna i poręczna rzecz w domu czy pracy, zwłaszcza dla osób, które intensywnie korzystają ze swoich telefonów. Też coś wiem o tym. Jest to bardzo wygodny sposób na ładowanie urządzeń, a koszt takiego komfortu w tym przypadku też nie jest duży, bo to tylko 54 zł. Moja kolejna propozycja jest skierowana konkretnie do użytkowników laptopów, ale nie byle jakich użytkowników i laptopów. Jeżeli znacie kogoś, kto narzeka na przegrzewanie się sprzętu, korzysta intensywnie z komputera przenośnego, jak ze stacjonarki na przykład, albo pracuje w wymagających aplikacjach, idealnym prezentem dla niego będzie podstawka chłodząca.
Moim typem jest dokładnie model Natec Oriole. Dlaczego? Po pierwsze, ma 3 wentylatory rozłożone tak, żeby pomóc w wentylacji każdego laptopa niezależnie od tego, gdzie posiada umiejscowione otwory wentylacyjne. Po drugie, wspiera laptopy o przekątnej nawet 17,3 cala, a nie tylko 15,6, przez co jest bardziej uniwersalny. Po trzecie, posiada nie dwu- czy trzystopniową, ale aż siedmiostopniową regulację pochylenia, dzięki czemu lepiej dostosuje się do użytkownika, a nie na odwrót. No i w końcu po czwarte, cena, dokładnie 79 zł. Chyba nie muszę nic więcej dodawać. Pełną specyfikację sprawdzicie oczywiście na stronie sklepu, link w opisie. Kolejne urządzenie to propozycja, to gadżet typowo do zmotoryzowanych użytkowników, takich, którzy korzystają z Android Auto albo Apple CarPlay. Mowa o bezprzewodowym adapterze CarLinkit CP2A. Jest to urządzenie niewielkie, które pozwoli uwolnić się od kolejnych przewodów, tym razem w samochodzie. Zasada działania jest bardzo prosta. Zamiast telefonu do złącza USB w samochodzie podpinamy właśnie to małe pudełeczko, a telefon parujemy za pomocą interfejsu Bluetooth właśnie z nim. Od teraz, kiedy wejdziecie do samochodu, zamiast podpinać kablem smartfona, połączy się on bezprzewodowo z CarLinkitem, a na ekranie zobaczycie standardowy interfejs Android Auto albo Apple CarPlay, no oczywiście na ekranie samochodu, bez wyjmowania telefonu z kieszeni. Tu jednak koszt już jest nieco większy, bo urządzenie to wydatek rzędu 179 zł. A dokładając około 7 dyszek możecie podarować komuś wyśmienitego pada do gier od Xboxa. I tak mówię o oryginalnym padzie Microsoftu, nie zamiennikach, które co prawda często są tańsze, ale często niewiele i bardzo często nie zapewniają w połowie takiej wygody czy komfortu rozgrywki jak oryginalny kontroler. Ten pomysł przyda się nie tylko posiadaczom konsol Xbox, ale i właścicielom komputerów. Pad może zostać sparowany bezprzewodowo z PC i dowolnym laptopem wyposażonym w interfejs Bluetooth. Jeżeli natomiast obdarowywany ma w domu PlayStation, raczej powinieneś dołożyć do DualSense'a. Pad jest droższy, ale podobnie jak ten od Microsoftu, kontroler Sony zadziała nie tylko z PlayStation, ale i komputerem z Windows. Koszt około 350 zł. Ale trzeba przyznać, że oba modele, ten Sony jak i giganta z Redmond, są warte swojej ceny. Teraz coś bardziej uniwersalnego, o ile ktoś lubi czytać. Czytnik e-book od Inkbook. <laughs> Nawet się rymuje troszeczkę. Model Calypso Plus. To moja kolejna propozycja na prezent w cenie 549 zł. Dostaniemy wtedy świetnie wykonane urządzenie z długim czasem pracy na baterii. Wiem, bo żona też taki posiada. Podświetlany 6-calowy ekran. Dodatkowo model Calypso Plus obsługuje również audiobooki, więc można na nim nie tylko czytać, ale i słuchać ulubionych książek. Czytnik oferuje wsparcie dla Google Translate, Empik Go czy Legimi. Taki pomysł na prezent będzie tym bardziej trafny, jeżeli ktoś często podróżuje. Mały, lekki, uniwersalny, co chcieć więcej. Rozważcie też ten pomysł. Kolejną propozycję trudno zaliczyć do użytkowych, ale na pewno sprawiających masę frajdy, bo takim jest oświetlenie LED, które z powodzeniem możecie zastosować na biurku, koło telewizora, czy po prostu jako gadżet w pokoju. Ceny zaczynają się już od około 100 zł, a wybór jest ogromny. Ponownie wrzucam link do kategorii, bo uważam, że nikt lepiej nie wybierze prezentu dla bliskiego niż ty sam, niż ty sama. I na koniec coś, co traktujcie jako bonus. Jeżeli macie kogoś bliskiego, kto z jednej strony lubi gadżety, a z drugiej pracuje jako na przykład, nie wiem, mechanik, budowlaniec, elektronik, doskonałym pomysłem na prezent, choć drogim, będzie dla niego kamera termowizyjna też do telefonu. W Komputroniku dostaniecie kilka modeli kamer firmy SIG, SIG Thermal. Ale moim zdaniem szczególnie ciekawy jest model Nano 300. Dlaczego? Po pierwsze odświeżanie 25 Hz, rozdzielczość 320 na 240 pikseli czy zakres temperaturowy do 330 stopni Celsjusza czynią ją uniwersalnym narzędziem. Sam obecnie korzystam z dwóch modeli termowizji do telefonu i powiem szczerze, że to naprawdę mega fajny, ale też i przydatny gadżet. Z moich propozycji na dzisiaj to na tyle. Jak widzicie, wcale nie musi być drogo. Każdy fan technologii, mam nadzieję, znajdzie tutaj coś dla siebie czy bliskich. Mam też nadzieję, że nieco Wam pomogłem w wyborze lub przynajmniej naprowadziłem na coś ciekawego i niekoniecznie drogiego. Pamiętajcie o nowej aplikacji Komputronika, która na pewno ułatwi Wam robienie świątecznych prezentów i zakupów. To samo. A na koniec dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście na początku grudnia część drugą tego poradnika prezentowego. Już może niekoniecznie tak związaną mocno z nowymi technologiami, no bo w końcu w Komputroniku nie tylko mamy komputery i konsole. To ode mnie na dzisiaj na tyle. Wielkie dzięki za uwagę, cześć, hej, trzymajcie się i do następnego.